Hejka, dla niedowiarków tutaj, co można kupić za 54 euro? Już pokazuję. Kupiliśmy papier do dupy. Kupiona jest cola Pepsiowa. Jest produkt Kaufland Tonic. I jedziemy dalej. Płateczki, bo mówiliście ostatnio, że nie ma mięsa, jest mięso na grilla, proszę bardzo. Są żelki Haribo, jest więcej mięsa. Są bułki. Znalazłam jeszcze więcej mięsa. Jest mięso, bo tak się obsraliście ostatnio, że masakra. Proszę pieczarki, misiu. Mrożone warzywa, nie wiem, czy takie mogą być, nie wiem, czy wam pasują. Piwko, majonez. Jedziemy dalej. Uwaga, brezle. Troszeczkę polskiej półki, ale jest niestety tutaj 330, 330 ml papryka.
Wersja international.
Martini Fiero dla frajero, bardzo polecam. Z toniczkiem, miętka, pomarańczka, aperolek. Ajax kupiony. Teriyaki Subwaye polecam. Takie. Drugie piweczko. O, jeszcze drugi polski tutaj Somersby Apple Juice. Haribo żelki. Żurawina do pizdy. Cwibele. Żeliska. Czosniska. I dwa mleka fraj laktoza, bo mam problemy. Dziękuję bardzo, to wszystko.